Hej, hej, tak przed odcinkiem chcę tylko powiedzieć, że jesteś zainteresowany, żeby ze mną nagrać Geniusza Zbrodni, bo mamy problem, jesteś aktywny, to napisz w komentarzu. Jeszcze pamiętajcie o zostawieniu subika z dzwoneczkiem i lajka, a ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam do odcinka. Nara. Hej, z tej strony znowu ja, czyli Konsar. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zacząć w G T A pięć online, bo dużo osób pytało, jest dwa tysiące dwudziesty trzeci i chciałbym pokazać, jak zacząć, bo dużo osób pyta mnie na live'ach, więc już odpowiadam na początku, tak jak można zauważyć w serii od zera do milionera. Jeżeli wi- nie widziałeś, to zapraszam, gdzieś w karcie się wyświetla pierwszy odcinek, sam możesz obejrzeć wszystkie. A jak nie oglądałeś, to znaczy, że nie subujesz, więc zostaw subika z dzwoneczkiem i lajka. No, a ja bez zbędnego przedłużenia już zacznę. Tak jak można zauważyć już od zera do milionera, w tym oto miejscu pojawia się takie żółte R. Nie to, tylko tutaj, gdzieś na ekranie się może wam wyświetlać dokładnie, jak to wygląda. E, I tu masz misję Daxa. Jest ich chyba dziesięć. Jak po zrobieniu ich wszystkich dostajesz oto takie auto, które wam się wyświetla w prawym górnym rogu. Dostajesz siedemset pięćdziesiąt koła na ulepszenie swojej wytwórni kwasu. Wytwórnię kwasu dostajesz po pierwszy, pierwszych pięciu misjach, a po następnych osta-, wszystkich dostajesz wir-, Ocelot Virtue, jedno z najszybszych aut w grze. Nie najszybsze, jedno z najszybszych. Kiedyś powiedziałem, że najszybsze i się pomyliłem. Eee, ale no jest jedno z najszybszych, więc bardzo polecam, bo jest darmowe. To jest niestety elektryk. No ale co ja poradzę. Po zrobieniu oto tych misji, najlepiej wszystkich, bo polecam zrobić te wszystkie, nawet po to auto, a jest to trudne, więc polecam mieć przynajmniej jakiś tam poziom, yy, nie wiem, dwunasty, jakąś bronię, ale do broni zaraz przyjdziemy. Dzwonić do Daxa, bo, ch-, bo chcesz na pewno mieć tą kwa-, yy, wytwórnię kwasu, żeby więcej z niej zarabiać. To patrz. Robisz, poproś o pracę, prosisz o nią dziesięć razy i po zrobieniu tych dziesięciu misji możesz ulepszyć już, e, swoją wytwórnię kwasu jeszcze bardziej, bo są dwa ulepszenia i za to już będziesz dość fajną mamonę z-, zarabiać. I polecam to robić. Ja na tym koncie tego aktualnie nie mam zrobionego i myślę, że na jakimś live'ie będziemy to robić, więc też zapraszam na kanał. No i co dalej? Co dalej? Bo jak zrobisz to y, kwas, on ci tam będzie się tworzyć, ale chcesz coś innego robić. To też polecam. Oczywiście, jak masz trochę wyższy już poziom, tak dwudziesty przynajmniej, wbijasz sobie szybkie dołączenie, napady i nie rób końca świata, rób kasyno i kajo. Spróbuj dołączyć, podążaj za ludźmi, nie rób nigdy nic samemu. Jak o coś cię proszą, słuchaj się ich, bo oni najprawdopodobniej robią ten napad któryś raz. Jeżeli trafi ci się poziom, który, na przykład hop, który ma poziom, nie wiem, pięćdziesiąty, to najprawdopodobniej robi to pierwszy raz, ale postaraj się z nim zrobić. Nie rób agresywnych, ale postaraj się zrobić to kasyno. Kajo, po prostu rób, jak ktoś cię przyjmie, rób. Na pewno znajdziesz jakieś osoby z Discorda, które na pewno będą chciały ci pomóc, więc zapraszam, link w opisie. Będziemy tam różne konkursy robić na różne napady i tak dalej. To dostajesz szybciej informacje o live'ach, o godzinę, dwie, czasami nawet o dzień, dowiadujesz się, kiedy są live'y. W roku szkolnym też będą, więc no, zapraszam na Discorda. A ja dalej już będę mówić, co i jak. W ogóle nie wiem, co się stało z tym Sparrowem, nie pytajcie. No to, jak ja mówiłem o tych broniach, to macie tutaj takie coś jak zestaw początkującego kryminalisty. Nie każdy to ma, ale ja na przykład to posiadam i to jest bardzo przydatne. Dostajesz siedzibę.
Nie, nie rób tej po prostu siedziby. Nie ma po co zbytnio oczy. Możesz sobie robić na przykład kokainę, marihuanę. Na moim kanale też masz e, jakie biznesy robić, jakie się opłaca. Dostajesz też pojazdy, które zaraz wam pokażę, przy Turismo R. No i bronie. O broniach wspomniałem, jest dużo darmowych broni, które za to dostajesz i polecam je sobie zobaczyć. A ja na przykład wam pokażę w internecie, jakie to są auta dokładnie. Widzisz w Legendary Motorsport, najlepiej dwudrzwiowe. Scrollujesz na sam dół. No i masz tutaj tak, to autko, to autko, to autko, to autko. Tu ma jeszcze jedno. Macie tych aut dość dużo. Ja wam najbardziej polecam to Turismo R, Grotti Turismo R. To też, też wam polecałbym. Ale no nie korzystam z tego auta, korzystam tylko z Turismo R. To też jest fajne, ale no. Tutaj chyba macie, to jest nawet bez kryminalisty, więc nie wszystkie auta są, ale polecam właśnie te bronie sobie ogarnąć. Nie wiem, co ta łódka w ogóle tam robi. Ale przejdźmy dalej. Po zrobieniu właśnie yy, tych wszystkich misji Daxa, możecie właśnie albo zrobić sobie wszystkie bronie, czy typu tą siekierkę, pistolet marynarki, taki złoty. Pojawi się niedługo na kanale, jak to zrobić, więc się nie martwcie, myślę, że za dwa, jeden dzień postaram się to jak najszybciej nagrać. Przepraszam, że nie robię od zera do milionera, ale muszę zrobić małą przerwę, potrzebuję też osoby do nagrania tego, co pewnie usłyszeliście albo na początku odcinka, albo dopiero teraz. Potrzebuję osoby, które będą chciały ze mną to nagrać, więc jak jesteś do tego momentu, napisz, że chcesz pomóc. Ja potrzebuję trzy, może dwie osoby do, do Geniusza Zbrodni, więc mam nadzieję, że będziesz aktywny. Po prostu warunek jest taki, że musisz być bardzo aktywny. Więc no, dalej możesz robić znajdźki, czego szczerze nie polecam. Jest to po prostu jak jesteś bardziej już rozgarnięty w tej grze. Taki na przykład L S D, czyli L D Organics, nie wiem co ja gadam. Nie opłaca się zbytnio robić, masz tego sto na mapie, ja mogę to sobie zebrać, ale nie polecam tego robić. Zagłuszacze sygnału też możesz zrobić, ale to też dopiero później. Więc co dalej? Co dalej? Bo przedłużam. Rób bunkier. Bunkier też masz za darmo z tego, z, z tego początkującego kryminalisty. O, zestaw początkującego kryminalisty. Też masz tam bunkier, tylko on jest ogólnie dostęp, ogólnodostępny i go możesz też sobie odebrać właśnie. I pole, bardzo polecam robić sobie ten bunkier, bo też jest bardzo opłacalny i myślę, że z kwasu i bunkra i dołączenie przez ludzi zarobisz sobie i jeszcze w sumie tej siekiery i pistoletów, tylko pistolety niedługo wyjdą, więc to zobaczycie, zarobicie pierwszy albo, mil, albo nie wiem, półtorej miliona, albo dwa miliony, więc to wam polecam udać się w to miejsce, będziecie mieć takie L, oto w tym miejscu, czy tam, no, to będziesz mieć H w sumie, zielone, do, udasz się do tego miejsca, potem idziesz tutaj i w tym miejscu gadasz sobie z Lesterem, on ci potem umożliwia kupno salonu gier, musisz z nim porozmawiać na początku o tym, wchodzisz w telefon, Maze Bank, ja na przykład wam polecam ten, on kosztował, nie pamiętam ile, ale może wam się wyświetla na ekranie, ile kosztował ten, ale najbardziej wam ten polecam, on chyba kosztował milion osiemset jakoś tak, więc bardzo wam polecam ten, on jest bardzo blisko kasyna, więc masz wszy-, wszystko, wszystkie przygotowania bardzo blisko, ale jeżeli poczekasz chwilę dłużej, zarobisz troszeczkę więcej, będziesz bardziej e, cierpliwy, to możesz zakupić kosatkę. Jak kosatkę odblokować, bo jest zablokowana pewnie dla was, musicie się udać do kasyna, no to w tym miejscu Będziecie mieć taki właśnie klub, musicie zapłacić za bilet, wejść, porozmawiać z jednym gościem, no i wtedy wam się odblokowuje tutaj możliwość kupna kosatki, tylko jeżeli chcesz kupić kosatkę, to lepiej sobie kupić salon gier, bo zapomniałem wam wspomnieć o tym, że trzeba mieć najlepiej Sparrowa w studni, bo bez Sparrowa nie rób tych misji, to zajmie ci za długo. Czyli owszem, możesz coś robić, ale najlepiej mieć coś, co się blisko ciebie respi i lata. Najlepiej mieć to Sparrowa, więc Sparrow najlepiej sobie kupić później wraz z kosatką. Kosztuje to chyba łącznie z jakoś pięć milionów, bo on kosztuje prawie dwa miliony, kosatka też dwa miliony, więc jakoś cztery, prawie, prawie pięć milionów. Nie wiem, co ta łódka tam odpływa tak bardzo, ale no. Więc w skrócie, tu wam pokazuję mniej więcej, jak zacząć. Macie na moim kanale na pewno pokazane, jak zrobić z cichym podejściem wejście, z grupą seks wejście macie. Agresywnego za Chiny nie róbcie. Więc no, pamiętajcie o tym. Taki trochę krótszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się przyda ten odcinek. Pamiętajcie, róbcie kwas, potem ulepszenie kwasu, potem najlepiej pistolet, bunkier, e, dwa pistolety, sobie te rewolwery masz, e, siekierę, musisz w sumie rewolwerami zadać pięćdziesiąt, pięćdziesiąt headshotów. Też będzie o tym odcinek, więc no. E, ja na ten moment będę się z wami żegnać. Jeżeli będziecie chcieli coś jeszcze wiedzieć, to ja oczywiście wam mogę o tym powiedzieć. A ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o zostawieniu subika, dzwoneczkiem i lajka. No, pa pa!